Cześć kochanie, wiesz co, jestem u dyrektora właśnie. No w szkole naszych dzieci. I wiesz co, oni tutaj twierdzą, że założyli sobie mafię. Słyszałaś takie? Wiedziałaś o tym? To może wrócimy do historii, jak my tą mafię założyliśmy. Zaraz po przejęciu handlu w szkole chrupkami trzeba było się wzmocnić. Handel chrupkami w szkole daje naprawdę dużo możliwości dla organizacji, ale powstają też słabe punkty, które trzeba zabezpieczyć. Mówiłem waszej mamie, żeby nie oglądała tej furiozy, jak jeszcze nie śpicie. Zaczęliśmy od wcielenia do naszej organizacji Pleśniaka. Mówiłem waszej mamie, żeby nie włączała tej furiozy, jak wy jeszcze nie śpicie. Więc poszliśmy do Pleśniaka. Czemu on w ogóle ma ksywę Pleśniak? Gość jest takim nerdem, że jego pokój wygląda jak piwnica. On wychodzi, kiedy już naprawdę musi. Zero koordynacji ruchowej. Chłop chyba nigdy sportu nie uprawiał. Ostatnio jak szedł trochę szybciej, to sobie prawie zwichnął nadgarstek. I taki ktoś wam jest potrzebny w mafii? Nie dosyć, że gościu nie wnosi nic, to jeszcze ktoś musi go bronić, więc tracicie tylko osobę na to. Pleśniak to spec komputerowy.
No i?
Mamy dostęp wszędzie, gdzie normalnie byśmy nie mieli. Popatrz na tamtą kamerę.
No i?
Mamy wszystko w telefonie.
To nie jest legalne.
Tylko kiedy ktoś ci to udowodni. Poza tym Pleśniak ma jeszcze jeden ogromny atut.
Jaki laserami z oczu wali?
Śmierdzi.
W jaki sposób to ma być atut?
Nikt go nie chce atakować.